Dzień dobry, cześć kochani! Na moim kanale, czy tam na moim vlogu. Wstałem dzisiaj o godzinie 9, czy tam 10. Nie patrzyłem na zegarek. Mamy dzisiaj niedzielę. Mamy już godzinę powiedzmy 12:35 w południe. Wyspałem się. Zjadłem śniadanie. Pomogłem posprzątać. Wyniosłem śmieci. I zabieram się za oglądanie magii. A wcześniej muszę poskładać film. Dziękuję, że mnie subskrybujecie. Dziękuję za łapki w górę, za łapki w dół. Jeśli Ci się spodobał film, zostaw lajka i koniecznie zasubskrybuj pod spodem kanał lub wbijaj na mój Instagram. Dzisiaj oto taki content, jaki mam tu dzisiaj, pokażę Wam. Wymyśliłem to sam, żeby nie kopiować kolegów. Trochę pogoda jest kijowata, trzeba w domu siedzieć. W tym krótkim odcinku właśnie dużo nie będzie ciekawego nic, ale postaram się nagrywać coraz dłuższe, bo kupiłem sobie super telefon i super kamerę ma. A teraz pokażę Wam jeszcze coś fajnego. Oglądajcie. Na którym pracuję oraz koleżanki piękne ptaszki. Pokaż się, dzióbek. Gdzieś ty jest? Ja będę się powoli z wami żegnał. Dziękuję, że zostaliście do końca, że mnie oglądacie. Może wkrótce nagram coś ze sztuczek magicznych, ale to pokaże nam czas. Ja się żegnam z wami. Do jutra. Cześć!